Co to za jaskinia? O. Witamy kolejnego dnia ze szlaku. Niebie, nie, zielonego szlaku. Ten kolor z daleka myli się na niebieski. To zielony szlak. A dzisiaj tym zielonym szlakiem wybieramy się na Kamiennik. Kamiennik północny, Kamiennik południowy. Jak dobrze zapamiętałem i kojarzę. Już jakieś pół godziny ciśniemy pod górę. Nie było co zbytnio nagrywać. Jedynie co teraz tamta jakaś taka jaskinia, czy mini jaskinia. Latarki nie mamy ze sobą, także za wiele my tam nie zobaczyli, tylko latarką z telefonu, ale to, to nie jest to samo co zwykła latarka. Zielony szlak, papieski szlak. Na mapie jakaś ciekawostka. To taka skała, ale o co tu chodzi? Nie jest nic opisane. Może żeby piękne widoki podziwiać i drzew. Papieżaki ludzie zostawili. A tu świnie. <laughs> Miejsce piękne, no ale świnie tu były. Kolejne piękne widoki. Żeby tam nie spaść, bo tu jest takie urwisko. Się stoi nad urwiskiem, fajnie to wygląda. Byle po ciemku nie iść tą trasą, bo można tam polecieć. Teraz mamy jakiś punkt widokowy. Jest nawet odbicie w lewo, zielony szlak się prowadzi tam. Tu pokazuje w lewo, a już tam są jakieś jakieś ludzie na punkcie widokowym. Idziemy zobaczyć. Nawet my jeszcze nie doszli, bo tu taka dziura, kurde. Czy coś wydobywali? Czy tak samo z siebie? Nie wiadomo. Gorąco dzisiaj. trzydzieści stopni. Dobrze, że mamy kurde cień. Bo by my chyba wyparowali całkowicie. Teraz będzie widok.
Dobry.
Dzień dobry. Kolejne piękne widoki. O, tu nawet jest takie zejście. Można sobie wejść. O, i podziwiać. No ale najlepiej podziwiać samemu na żywo. Bo tego tak kamera nie pokaże. A widać tam to jezioro, hen. Co to?
Lepiej teraz widać.
Ja. Tu jest lepszy taras widokowy niż tam ten poprzedni. <laughs> A tu,
Z innej strony teraz widać.
no, bardziej z prawej. Kolejne takie, można powiedzieć, jaskiniowate coś. Czy co, jakieś skały, bo na mapie też są zaznaczone. Fajnie to wygląda. Tu już nie ma widać śmietnika, ale już my są według mapy blisko tych kamienników. Najpierw będzie jeden kamiennik, potem drugi kamiennik, czy tam.
A widzę, że tysiąc dziewięćset chyba dziewięćdziesiąty, że to już ktoś dawno temu był.
A, a ja myślałem, że czterdziesty, kurde. <laughs> A to rzeczywiście dziewięćdziesiąt. A tu co, Kraków? Deep. Same napisy. Dobra, fajne napisy, idziemy dalej. I kolejne piękne skałki na szlaku. Jo, i mamy przed sobą skrzyżowanie żółtego szlaku z zielonym. I tu, a tu nawet nie ma napisane kamiennik, tylko na Sucha Polana, Kudłacze, Poręba jest prawo. Tam był jeden szczyt, kamiennik, chyba północny, który przeszliśmy, nawet nie zauważyliśmy, ale to będziemy wracać jeszcze, bo tam tylko jest taki kamień w ziemi i to jest pokazane, że to jest szczyt, ale przed nami jest chyba południowy i tam już może, tam już jest tabliczka na pewno, jak to wygląda.
I tak doszliśmy do celu, który był zaplanowany. O, kamiennik. Teraz można sobie usiąść. To jest kłoda. Udało się, udało. Nie było źle, ale można swój kamyczek dołożyć do tego. A może tu, bo tam to się zawali. <laughs> Dobra, jest kamiennik osiemset dwadzieścia siedem metrów nad poziomem morza. Jeszcze może się uda drona puścić, ale to zobaczymy, bo tu wąsko trochę. Tam dalej to już my byli. I to jest tam chyba Sucha Polana, czy jakoś tam to się tak nazywa, to już byliśmy. I tyle. Zjemy, odpoczniemy i będziemy wracać. Siemanko.